Energia rytmu natury. Z nastaniem zimy dzikie krajobrazy polskich parków narodowych przywdziewają swój biały płaszcz, odkrywając przed naszymi oczami wyjątkową stronę natury. W tym czasie rozgrywa się fascynujące widowisko życia, w którym zarówno rośliny, jak i zwierzęta demonstrują swoją niezwykłą zdolność do przetrwania w surowych warunkach. Dla nas to również wspaniała lekcja. Uświadamia nam, że każdy element przyrody, od najmniejszego owada po największe drzewa, jest niezbędny dla zachowania równowagi i zdrowia naszej planety. PGE wspiera swoimi działaniami 9 parków narodowych: Biebrzański, Świętokrzyski, Roztoczański, Kampinoski, Wigierski, Słowiński, Narwiański, Magurski i Bieszczadzki Park Narodowy. Zima w polskiej przyrodzie to okres, w którym dni stają się krótsze, co bezpośrednio wpływa na rytm życia w ekosystemach. Spadek nasłonecznienia i niskie temperatury zmuszają zwierzęta oraz rośliny, by dostosowały się do tych trudnych warunków. Nasilające się opady atmosferyczne zmieniają krajobraz i wpływają na codzienne życie natury. W tym okresie większość roślin przechodzi w stan hibernacji, zawieszając tymczasowo swój rozwój. Tylko drzewa iglaste i wybrane gatunki liściaste nadal przeprowadzają proces fotosyntezy, choć dzieje się to w mniej intensywny sposób niż w ciepłych porach roku. Rośliny zielne z kolei znajdują schronienie pod miękką warstwą śniegu, czekając w ukryciu na nadejście wiosny. Nie tylko one. Również aktywne do tej pory niedźwiedzie udają się na zasłużony odpoczynek, zapadając w długi zimowy sen. Wybierają do tego celu starannie ukryte miejsca, jamy ziemne, wykroty czy też wypróchniałe pnie starych jodeł, które zapewniają im bezpieczne schronienie. Podczas zimowego snu niedźwiedzice rodzą swoje potomstwo. Od 1 do 3 młodych. Nowonarodzone niedźwiedzie, ślepe, głuche i pokryte delikatnym futerkiem, ważą zaledwie od 300 do 400 gramów. Pierwsze miesiące swojego życia spędzają bezpiecznie w gawrze, osiągając wagę kilku kilogramów, zanim wyruszą w świat pod czujnym okiem matki.
Ryś to herbowy gatunek Bieszczadzkiego Parku Narodowego. W tutejszych górach znajdują się najbardziej optymalne warunki do życia dla tego gatunku. Zimą ich stosunkowo krótka, czerwonawa lub brązowa sierść zmienia się w znacznie grubszą i przybiera srebrno-szary kolor. Co ciekawe, łapy rysia pełnią funkcję naturalnych rakiet śnieżnych. Duże, szeroko rozpostarte palce pomagają mu przemieszczać się po terenie bez zapadania się w wysokim śniegu. Z nadejściem zimy i niskich temperatur roślinożerne jelenie i sarny również muszą zmienić swoje zachowanie. Gruba warstwa śniegu odcina im dostęp do traw i krzewów, które były podstawą ich dotychczasowej diety. Zimą zaczynają zgryzać pędy i sadzonki drzew, a także spałują, czyli zdzierają korę młodych drzew, aby pozyskać niezbędne składniki odżywcze, między innymi garbniki, wapno i fosfor, a także sole mineralne potrzebne do budowy poroża i kośćca oraz zachowania równowagi biochemicznej organizmu. W zimowych warunkach jeleniowate stają się łatwym łupem dla dużych drapieżników ze względu na wyraźne tropy pozostawiane na śniegu. Aby zwiększyć swoje szanse na przetrwanie, jelenie i sarny skupiają się w stadach. Jelenie tworzą grupy zwane chmarami, a u saren rudlami. W przypadku jeleni łanie z cielakami przemieszczają się w osobnych chmarach, podczas gdy dorosłe samce tworzą oddzielne grupy. Zimą rozpoczyna się okres godowy wilków, czas, w którym kształtuje się hierarchia w grupie, a para dominująca przystępuje do rozrodu. Po około dwumiesięcznej ciąży wadera, samica wilka, rodzi od 4 do 5 szczeniąt. Wówczas cała wataha wspólnie troszczy się o nowe pokolenie. Ciekawym aspektem życia wilków jest ich dieta, w której dominują jelenie, stanowią one ponad 80% ich pokarmu. Wilki pełnią więc rolę naturalnych selekcjonerów populacji roślinożerców, co przyczynia się do utrzymania zdrowej równowagi w ekosystemach leśnych. W okresie przejścia jesieni w zimę również dziki urządzają swoje gody, znane jako huczka. To czas intensywnych i nierzadko burzliwych zachowań tych zwierząt. Samce, nazywane odyńcami, staczają zacięte walki, by zdobyć prawo do bycia ojcem przyszłego pokolenia dzicząt.
W zimowym okresie przyroda przechodzi w stan głębokiej regeneracji, tworząc spokojny i malowniczy krajobraz, który skrywa w sobie obietnicę nadchodzącej odnowy i odradzania się życia. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia polskich parków narodowych, by na własne oczy doświadczyć ich magicznej atmosfery. Niezapomniane wędrówki i wyprawy czekają, by odkryć przed nami urok zasnutych śniegiem pejzaży i zapierającej dech w piersiach zimowej odsłony natury. Dziękujemy za Wasze wsparcie dla polskiej przyrody. Zapraszamy do oglądania serii przyrodniczych filmów pod tytułem Energia Rytmu Natury, poświęconych historiom z życia wspieranych przez PGE Parków Narodowych. Zapraszamy do odwiedzenia naszego kanału na portalu YouTube.